Jakoś tak sobie pomyślałam, że jeszcze do Was dzisiaj troszeczkę porozmawiam od samego rana. Dostałam taki piękny kubek. Ostatnio jak byłam w szkole w Legnicy, w szkole Dar Serca. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i uczniów, i grono nauczycielskie. Słuchajcie, tam pracują ludzie właśnie pięknego serca, a ja dziś w tym kubku zaparzyłam sobie kakao energia, kakao ceremonialne energia, które piję właśnie w naszej intencji, w waszej intencji, w naszej intencji królewscy, abyśmy, tak jak powiedziałam w poprzednim filmiku, żebyśmy mieli jak najwięcej tej dobrej energii w sobie, takiego dobrego serca i żebyśmy dzielili się tą dobrą energią z innymi. Wierzę, że to robicie, że wasz poziom energii jest podnoszony codziennie, że pracujecie nad sobą, że jeżeli macie jakieś takie stany troszeczkę z obniżoną energią, to potraficie sobie podnieść tą energię sami, że sobie potraficie powiedzieć: nie, ja chcę inaczej. Bo wczoraj pamiętam, jak jechałam, widzicie, ja tak przeskakuję z tematu na temat, jechałam w pociągu z Legnicy do Wrocławia, spotkałam właśnie takich dwóch mężczyzn i dwie kobiety, jechali i sobie rozmawiali. No i jeden pan mówi, a jak ja już poszedłem na emeryturę, to mi się już nic nie chce i tak dalej. A drugi mówi, no wszystko jest w naszej głowie, trzeba ćwiczyć, trzeba robić, trzeba chodzić na spacery. Ja mówię, no właśnie, ograniczenia. I ludzie mają świadomość tego wszystkiego, że ograniczenia są tylko w naszej głowie, ale nie chce się nic robić. A bardzo ważna jest właśnie witalność. Powinniśmy spać tak 7 godzin, do 8 to maksymalnie, żeby się za bardzo nie rozsypiać, nie rozleniwiać, bo te 7-8 godzin nam wystarczy, a potem rano wstać z taką dobrą energią, czystą energią i zaczynać działanie. Pierwsza godzina po wstaniu rano jest bardzo ważna i ta godzina właśnie kształtuje wasz później cały dzień. W zależności, co zaczniecie robić, czy wstaniecie z obniżoną energią, czy wstaniecie dobrze tak energetycznie się sami naelektryzujecie, że tak powiem, to taki będzie wasz dzień. Także tego wam życzę. Kochanie, chodź tutaj, pokaż się, bo ty zawsze jesteś zza kamery, a dzisiaj mój skarb wstał, już robi śniadanie.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja się cieszę, że Izabela wreszcie do mnie wróciła. Także z powrotem wracamy nasz serial i będzie się dużo działo, dużo się będzie działo.
No, jakie masz ładne włosy, takie kręcone.
Jak Bolek i Lolek.
Idziemy dzisiaj do fryzjera, ja bym nie chciała, żeby ci Kamil ścinał te włosy, bo mnie się tak podoba.
No, to się wszystko okaże, będziemy nagrywać.
Dobrze, życzymy wam pięknego, cudownego, pełnego energii dnia.